Dzień dobry Państwu, godzina 8:45, Artur Siekaczyński, zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj naszymi gośćmi dziewczyny z liceum, Ewa Książek i Alicja Bełcik.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziewczyny są uczennicami Liceum Ogólnokształcącego Kazimierza Wielkiego w Lublinie.
Mhm.
No i słuchajcie dziewczyny, dowiedzieliśmy się o waszym projekcie. Projekt Active Brain, taka nazwa, w tłumaczeniu aktywny umysł. Co on oznacza i właściwie skąd pomysł na ten właśnie projekt?
To pomysł narodził się w zasadzie znienacka, bo znienacka to był taki w sumie cel, który już chciałyśmy zrealizować trochę wcześniej, ale ze względu, że miałyśmy mniej czasu w drugiej klasie, to po prostu przełożyłyśmy to na ten rok. I projekt w zasadzie ma na celu zwiększenie świadomości młodych ludzi na temat choroby Alzheimera, a w zasadzie powstał dlatego, że naszej przyjaciółki babcia zachorowała i chciałyśmy ją wesprzeć i jednocześnie osoby, które też w rodzinie mają kogoś takiego. Dlatego taki pomysł <laughs> na projekt.
Ala, a co oznacza w ogóle no właśnie, ten projekt to Active Brain? Chodzi o to, żeby aktywizować?
Dla nas to jest tak naprawdę trochę taki test może, ponieważ jesteśmy na biochemię tutaj w liceum i może trochę sobie wiążemy przyszłość właśnie z medycyną, właśnie w takim kierunku. I na pewno chcemy trochę zdobyć doświadczenie może przed tym, ale głównie też bardzo zainteresowała nas ta choroba i chciałyśmy tak naprawdę zachęcić młode osoby do tego, aby jakoś zaczęły wczesną profilaktykę poprzez właśnie taki zdrowy tryb życia, zdrową dietę, ponieważ to jest bardzo ważne, tym bardziej w naszych jakby tak naprawdę czasach, ponieważ coraz gorzej jest z taką dietą, nie mamy czasu też na dużo rzeczy, więc jest to bardzo ważne.
No właśnie, i ten pomysł pojawił się, tak jak mówicie, trochę znienacka, trochę tak niespodziewanie. No ale skąd? Bo jak sobie myślę, no to uczniowie w waszym wieku, nie wiem, szykują się do matury, skupiają się na nauce i raczej nie wydaje się, żeby w dzisiejszych czasach, tak jak Ala tutaj mówi, skupiali się na tym, żeby, nie wiem, pomagać innym osobom, żeby uświadamiać.
My też miałyśmy od samego początku możliwość w zasadzie współpracy z Domem Pomocy Społecznej Kalina w Lublinie, więc chciałyśmy powiązać jednocześnie tą chorobę Alzheimera z tą właśnie współpracą, bo tam odwiedzałyśmy nawet dosyć często ten sektor A, gdzie znajdują się właśnie osoby chore i to nam umożliwiło taką stałą współpracę, przez co miałyśmy możliwość właśnie takiego szerzenia wiedzy ludzi z takiej innej perspektywy. Dlatego myślę, że taka nazwa i akurat ta choroba.
No dobra, a W takim razie zastanawiam się, co dokładnie robicie w ramach tego projektu, bo to też wydaje mi się, że warto podkreślić, no i warto przede wszystkim to przedstawić naszym słuchaczom i naszym widzom.
No tak. No to zaczęłyśmy na pewno od odwiedzania DPS-u, czyli Domu Pomocy Społecznej Kalina tutaj w Lublinie. I tam właśnie przeprowadzałyśmy taką muzykoterapię, zajęcia właśnie, poznałyśmy bardziej te osoby chore. Ponieważ tak naprawdę pierwsze takie zderzenie z nimi, z rzeczywistością, jak to wygląda, to jest trochę straszne, ponieważ trochę nie wyobrażałyśmy sobie, jak to będzie wyglądać. Tak naprawdę to jest smutne, bardzo smutne historie osoby mają i jest to bardzo ciężka choroba, ale na czym się skupiamy, no to głównie na tym, żeby młode osoby właśnie zachęcać do tego, żeby też wspierać takie rodziny tych osób chorych, może trochę bardziej zainteresować się właśnie tematem tej choroby i tak naprawdę zapobiegać sobie, ponieważ też możemy być narażeni na tą chorobę w naszym wieku.
Mówisz tutaj o tym, że chcecie uświadamiać już od właśnie tych najmłodszych lat i też w waszych, jak rozumiem, wśród waszych rówieśników. I z jaką reakcją się spotykacie, jak mówicie o tym, jak opowiadacie? No bo tak jak tutaj słusznie zresztą zauważasz, no to jest choroba ciężka i choroba, no, która tak naprawdę wymaga zawsze pomocy kogoś innego, bo te osoby, no cóż, są w takim stanie, że same często nie mogą o siebie zadbać już w pewnym momencie.
Początkowo wydaje mi się, że było to trochę może dla niektórych osób takie dziwne, że interesujemy się taką chorobą, która tak naprawdę nas nie dotyczy jeszcze i może można w ogóle nas nie dotyczyć, ale wydaje mi się, że im dłużej jakby też działałyśmy w mediach społecznościowych i tutaj jakieś posty wstawiałyśmy, takie mity, fakty właśnie na temat tej choroby, to bardziej mi się wydaje, że dotarłyśmy do tych młodych osób i na pewno to jakby bardziej ich zachęciło może do tego, żeby właśnie trochę doczytać o tej chorobie, ponieważ to też dużo osób, jak przeprowadzałyśmy jakieś ankiety albo takie właśnie w tym kierunku, to dużo osób nie wie dokładnie, na czym polega ta choroba, więc też na pewno jest ważne, żeby się bardziej to edukować.
Mówicie tutaj o ankietach, mówicie o rozmowach z innymi osobami. No właśnie, i jak waszym zdaniem wygląda ta świadomość? My jesteśmy tego świadomi, że no cóż, każdy z nas może tak naprawdę w pewnym momencie swojego życia zacząć się mierzyć z tą chorobą?
To właśnie jak na przykład byłyśmy w szkołach podstawowych, to tam przede wszystkim mówiłyśmy właśnie tym młodym osobom, że najważniejsze jest to, żeby zorientować się, czy ktoś w rodzinie był chory kiedyś, czy nie, bo na tej podstawie jesteśmy w zasadzie na dobrej drodze, żeby ustalić, czy jesteśmy potencjalnie, znaczy jesteśmy narażeni na potencjalne ryzyko zachorowania, czy jednak to w zasadzie nie jesteśmy 100% pewni, czy właśnie ta choroba nas dotknie i no to właśnie to był taki główny punkt, jak chodziłyśmy, żeby te osoby wiedziały, skąd ta choroba się bierze i jak możemy stwierdzić, czy jesteśmy chorzy. A właśnie przeprowadzając tą ankietę, to ja na przykład byłam w szoku, bo poznałyśmy taką dziewczynę, która właśnie w rodzinie ma od kilku pokoleń już tą chorobę jako I ona nie była w ogóle świadoma tego, co ona może zrobić i jak ona może sprawdzić, czy będzie chora. I to myślę, że był taki dobry przykład tego, że właśnie nasze działania przyczyniły się do tego, że jednak ludzie zwiększają swoją świadomość, no i wiedzę na ten temat.
A co było największym wyzwaniem w trakcie tego projektu? No, ankiety to jedno, rozmowy to drugie. Czy to były takie wyzwania bardziej wasze osobiste może? Tutaj już pytam właśnie o jakieś wasze odczucia. Czy coś było dla was trudnego?
To myślę, że różnie, ale jeżeli chodzi na przykład o pierwszą wizytę w DPS-ie, to ja tak wspominam dosyć, znaczy pozytywnie i negatywnie, bo w zasadzie te osoby, jak nas przywitały bardzo otwarcie, były takie w zasadzie empatyczne, bardzo fajnie można było się poczuć właśnie będąc tam, ale z drugiej strony jakby zauważyłyśmy, jak to wygląda na dłuższą metę spędzając z nimi czas, czyli na przykład te takie sytuacje, że oni nie są w stanie do nas po imieniu powiedzieć, nawet jak się przedstawiałyśmy kilka razy, czy nie są w stanie się podpisać, czy nawet ten fakt, że po prostu rozmowa z nimi nie jest taka płynna i za każdym razem, jak na przykład o coś pytamy, no to te odpowiedzi są takie bardzo, bym powiedziała, różne, od jakichś takich nie na temat do w ogóle takich nieadekwatnych <laughs> troszeczkę do pytania. Więc to myślę, że było takie szokujące, no i przykre. Tak, przynajmniej w moim odczuciu.
A u ciebie były jakieś prywatne rozterki, prywatne przemyślenia?
Też podobnie. Początkowo właśnie też w tym DPS-ie, głównie to było takie trochę zdarzenie, ale też mogę powiedzieć o swojej historii, ponieważ moja prababcia właśnie miała Alzheimera, ale jeszcze ja byłam tak naprawdę bardzo mała i trochę nie miałam świadomości o tej chorobie i nie wiedziałam, ale tak z opowieści moich tutaj właśnie bliskich mogę powiedzieć, że no właśnie moja prababcia uciekała, jakaś była taka, czasami miała jakieś agresywne zachowania, po prostu tak nie poznawało się jej tak do końca już, że poznawała tylko tam kilka osób tak w swoim gronie, ale to już też tak nie do końca, więc to jest też naprawdę bardzo straszna choroba i nawet mogę powiedzieć, że najcięższa chyba to jest tak naprawdę dla bliskich ta choroba, ponieważ ta osoba, która jest chora, tak naprawdę nie jest świadoma tego i nie czuje tego, nie czuje takiej potrzeby, że właśnie musi do tych bliskich jakoś utrzymywać cały czas z nimi kontakt, ale właśnie dla tych bliskich to jest naprawdę straszne, że taka najbliższa osoba cię nie pamięta. No.
No właśnie i tutaj, cóż, z tymi bliskimi też, jak rozumiem, rozmawialiście. Mówiłyście tutaj już przed chwilą o tym, że też uświadamiałyście tym bliskim, którzy kiedyś w przeszłych pokoleniach miały styczność te rodziny z tymi chorobami. Jak reagują ci bliscy tych osób, które już chorują, albo tych, które kiedyś chorowały?
To ja się bałam na początku, że właśnie takie osoby, właśnie rodziny chorych mogą zareagować tak trochę może ze złością, że chcemy się coś dowiedzieć, tak nie wiedziałam, jak do końca do tego podejść, bo może to jest takie jednak takie przykre. Ale właśnie przeprowadziłyśmy taki wywiad, poznałyśmy takiego pana właśnie w DPS-ie, którego żona jest chora i on dzień w dzień do niej przychodzi cały czas, opiekuje się nią tak naprawdę, więc to jest taki naprawdę piękny właśnie przykład takiej miłości całej. I właśnie codziennie do niej przyjeżdża, jeszcze chodzi z nią na taką terapię właśnie taneczną, dlatego tutaj też poruszałyśmy temat właśnie takiej wysiłku fizycznego. I Bardzo dużo to daje, pomaga jej tak naprawdę, ale ona właśnie, ta żona, poznaje tylko jego, więc to widać tutaj, że jak się utrzymuje kontakt cały czas, to tak naprawdę ta osoba cały czas jeszcze jest taka właśnie pamiętająca jeszcze i tak na pewno jej to bardzo pomaga w takiej postępie choroby.
No właśnie i tutaj jest ta aktywizacja tego umysłu, bo cały czas mam w głowie tą nazwę tego projektu Active Brain, czyli chodzi o to, żeby ten umysł nasz ciągle stymulować, ciągle go, no nie wiem, właśnie chronić przed tym, żeby może w jakimś zupełnym stopniu zapomniał wszystko, co tak naprawdę dla nas ważne.
Tak, to właśnie ta nazwa Active Brain ma na celu w zasadzie pokazanie, że nasz mózg jest stworzony do tego, żeby cały czas być aktywowany, właśnie jak wcześniej Pan wspomniał, czy nawet poprzez zwykłe spacery, zamiast na przykład, nie wiem, spędzania czasu w takiej troszeczkę bardziej leniwej formie, to znacznie lepiej jest wyjść na dwór właśnie ze znajomymi, czy nawet samemu, przeczytać jakąś fajną książkę, czy właśnie te relacje międzyludzkie utrzymywać na takiej sferze bardziej realnej. To ja mam na myśli, że po prostu schodzić tak jakby poza te ekrany telefonu, wychodzić trochę na dwór i rozmawiać, bo właśnie podczas rozmowy mamy te bodźce, które sprawiają, że nasz mózg chcąc nie chcąc cały czas musi myśleć, pracować i układać jakieś takie odpowiedzi, więc no myślę, że to w sumie miałyśmy na celu, tworząc tą nazwę, żeby ten mózg był zawsze taki jak najbardziej aktywowany.
Wspominałyście o faktach i mitach. I co jest takim największym może mitem, bo chciałbym też, żebyśmy coś z tej rozmowy zapamiętali. Takiego, co możemy na co dzień, nie wiem, zaobserwować, co już powinno nas w jakimś stopniu zaalarmować, albo coś, co mówi się, że to jest jedna z tych rzeczy, a tak naprawdę nią nie jest.
To myślę, że właśnie to, że demencja jest chorobą Alzheimera, bo to są dwie różne rzeczy. Są to powiązane symptomy różne, dlatego możemy to podkładać pod chorobę Alzheimera, ale demencja starcza na przykład, no to są takie objawy, które w zasadzie większość osób starszych ma, chcąc nie chcąc, no bo to są powiązane z wiekiem, z tym, że no już wchodzimy w taki okres troszeczkę zdrowotnie, bym powiedziała, utrudniony dla nas. Dlatego te symptomy są podobne, ale jak chodzi o chorobę Alzheimera, to są 3 stadia, więc tutaj też no niektórzy mogą powiedzieć, że o, mam demencję, a tak naprawdę to może być na przykład początek Alzheimera, bo demencja jest na początku chyba bardziej łagodnym takim, powiedziała, po prostu taką reakcją organizmu trochę bardziej łagodniejsza niż na chorobę Alzheimera. I też są dwie różne metody wykrywania tych chorób, więc myślę, że to jest taki jeden z największych mitów.
Dziewczyny, słuchajcie, bo tak z wami rozmawiam i w ciągu tych kilku minut ilość wiedzy, jaką przekazujecie, wydaje mi się, że to jest wiedza, której nie posiada 70% społeczeństwa.
Skąd u was to zainteresowanie? Bo tu już wspomnieliśmy o tych, skąd pomysł na projekt i tak dalej, ale co wami kieruje tak naprawdę? Zastanawiam się, czy to tylko empatia i to jest wynik wszystko empatii, bo jeśli tak, to oznacza, że nasze społeczeństwo jeszcze ma przed sobą sporą przyszłość, skoro tak empatyczne osoby się wśród nas znajdują.
To wydaje mi się, że głównie właśnie empatia, ale też chcemy, jako młode osoby, chcemy też trochę jakoś wpływać na jakieś właśnie społeczeństwo, trochę może tutaj na naszych rówieśników i trochę ich zachęcać do tego, ponieważ no, też na pewno mamy bardzo dużo zajęć, ale też chcemy trochę bardziej rozwijać nasze właśnie tutaj może właśnie plany na przyszłość, właśnie tak do tego jakoś kierujemy się najbardziej, mi się wydaje.
Tak samo jest u ciebie? To jest tylko empatia?
Znaczy u mnie to zależy też od, w zasadzie, znaczy to jest dosyć taki ciężkie pytanie, ale też myślę, że od w sumie najmłodszych lat jestem jakoś w domu, po prostu słyszę cały czas o tym, co się dzieje na przykład właśnie w szpitalach, czy w takich miejscach, gdzie właśnie możemy spotkać ludzi chorych, z tego względu, że właśnie moi rodzice wiążą swoją pracę z tym właśnie zawodem medycyny. I dla mnie to taki trochę naturalny odruch właśnie prowadzenie tego typu działań, bo jednak żyję tym cały czas, chcąc nie chcąc, więc no myślę, że oprócz tego, że się tym bardzo interesuję, też myślę, że już miałam taką wcześniej trochę większą, mniejszą wiedzę, teraz na pewno jest znacznie na wyższym poziomie, przez te współpracę, które nawiązałyśmy i też no razem myślę, że mamy taki po prostu taką przyjemność czerpiemy z tego, że możemy tam chodzić i się troszeczkę edukować w tym samym czasie.
Dla mnie to jest niesamowite, bo obraz, jaki nam się kreuje młodych ludzi w mediach, no to właśnie te telefony, że niczym się nie interesują, a tymczasem ja spotykam was i dla mnie to jest naprawdę niesamowite. Ale powiedzcie mi jeszcze tak, może już zmierzając trochę do końca, czy coś było takiego, co was zaskoczyło albo co, nie wiem, zmieniło wasze plany na siebie? Bo tutaj, jak rozumiem, biolchem to oznacza, że w stronę medycyny.
Tak, właśnie wydaje mi się, że co nas zaskoczyło najbardziej, mi się wydaje, że mnie najbardziej zaskoczyło to, że właśnie dużo osób chciało tak naprawdę z nami współpracować, bo myślałam, że to będzie takie, że jesteśmy jeszcze młode i właśnie ciężko właśnie będzie nam nawiązać jakieś współpracę, ponieważ no jeszcze nie jesteśmy doświadczone i tak naprawdę nic tym osobom nie damy, tylko tyle, że będziemy chciały coś zmienić właśnie tutaj u naszych rówieśników, właśnie taką wiedzę. Ale właśnie to chyba najbardziej tak mnie zaskoczyło. A jeśli chodzi o to, no to wydaje mi się, że jeśli chodzi o chorobę, no to początkowo było to ciężko zrozumieć tak naprawdę, jak to wygląda u rodzin i osób chorych, ale im dalej jakby w to jakby drążyłyśmy ten temat, tym tak naprawdę bardziej czuję się lepiej jakby z tymi osobami i wiem, jakie mają tutaj potrzeby takie.
A jak to wyglądało u ciebie, Ewa? No bo tutaj znowu biolchem, więc mi się to kojarzy właśnie jednoznacznie z tym, że skoro macie takie zainteresowania, badacie już te choroby, no to chyba w stronę tą medyczną.
Tak, takie są plany. A jeśli chodzi do tego pytania wcześniejszego, co mnie najbardziej zaskoczyło, to myślę, że właśnie może wiedza młodych na temat ogólnie chorób, nie tylko tutaj Alzheimera, bo przeprowadziłyśmy różne ankiety i w szkołach, i też wśród jakichś znajomych, badając ogólną wiedzę, taką nie tylko stricte pod tą właśnie chorobę, no to właśnie wiele osób ma taką bardzo minimalną wiedzę na ten temat, czyli po prostu okej, nie będę jeść, nie wiem, na przykład jakichś fast foodów, zjem sobie jakąś kanapkę i będzie okej. I to właśnie myślę, że to jest taka, cały czas żyjemy w takim przeświadczeniu, że jak na przykład raz sobie coś zjemy takiego, nie wiem, typu fast food czy coś takiego, to się nic nie stanie. Ale właśnie uważam, że trzeba troszeczkę podjąć takie kroki stałe, że już wprowadzić to taką swoją rutynę, te różne takie nawyki zdrowotne, no bo to jednak w późniejszych czasach ma duże bardzo odbicie na naszym zdrowiu i ogólnie samopoczuciu. Więc to mnie chyba tak najbardziej zaskoczyło.
Dobrze, to w takim razie będziemy kończyć. Ja z takim apelem na sam koniec do naszych właśnie widzów. Słuchajcie, dbajcie o siebie i zainteresujcie się tematem, bo jak widać, jak pokazują dziewczyny, pomimo młodego wieku można się interesować i można dbać o siebie w sposób odpowiedzialny. Naszymi gośćmi były Ewa Książek i Alicja Bełcik z Liceum Ogólnokształcącego Kazimierza Wielkiego w Lublinie. Dziękuję, dziewczyny.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.